Kraj Polityka, Twój ruch na wylocie z Europy Plus? Wojciech Filemonowicz, szefujący Socjaldemokracji Polskiej, chce na najbliższym spotkaniu Europy Plus zaapelować do Janusza Palikota, by opuścił szeregi formacji. Kontynuowanie koalicji w snobistycznej formie, w której każde ugrupowanie jest zajęte samo sobą, jest zdaniem polityków formą nie do przyjęcia. To żadna koalicja, mówi Piotr Musiał z Unii Pracy. Europa Plus przygotowuje się do wielkiej wewnętrznej rewolty. Politycy mają już po dziurki w nosie Janusza Palikota i jego ugrupowania. Pierwszy zdenerwował się całkiem na poważnie Wojciech Filemonowicz. To właśnie on w imieniu S D P L ma zamiar zaapelować do Janusza Palikota i Twojego Ruchu, aby opuścili Europę Plus. Zdaniem Filemonowicza nie ma sensu współpraca kolegialna, kiedy każdy w Europie Plus dba tylko o swój własny interes. Filemonowicz uważa też, że drogi Europy Plus i Twojego Ruchu rozeszły się już dawno, a ugrupowanie Janusza Palikota straciło resztki lewicowego charakteru, dlatego będzie osobiście wszystkich innych koalicjantów namawiał do rozmów z S L D. Sytuacja wygląda dość interesująco. Apel ma zostać wygłoszony podczas najbliższego spotkania Europy Plus w obecności byłego prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Ma ponoć zdyscyplinować Twój Ruch, który nie potrafi współgrać w jednej drużynie i ciągle gra tylko na siebie. Taka koalicja, jak zauważają partie w Europie Plus, nie może być nadal akceptowana. Tymczasem, chociaż trudno się dziwić rozgoryczeniu szefów innych partii, nie sposób nie zauważyć groteskowości całej sytuacji. Wiceprzewodniczącym Twojego Ruchu jest nie kto inny jak Marek Siwiec, oficjalnie wręcz ojciec i pomysłodawca powołania do życia formacji Europa Plus. To właśnie w zarządzie Twojego Ruchu jest i szara eminencja wszelkich działań, Robert Kwiatkowski. Marek Siwiec, Robert Kwiatkowski, a także Ryszard Kalisz w Europie Plus to ludzie teamu Aleksandra Kwaśniewskiego, którzy właśnie dla współpracy z Januszem Palikotem rzucili S L D lub z powodu domniemanej współpracy zostali skreśleni z listy S L D. Teraz inne ugrupowania tworzące Europę Plus chcą apelować do lubelskiego polityka, aby porzucił Europę Plus i poszedł swoją drogą. Wprawdzie większość ugrupowań tworzących Europę Plus uważa, że apel ma mieć charakter dyscyplinujący samolubne ugrupowanie, ale i tak wszyscy jak jeden mąż stoją na stanowisku, że koalicja nie ma żadnego sensu, jeśli każdy z jej elementów prowadzi działania tylko na swoją korzyść. Mój serwis kropka blogspot kropka com.